Mały chłopiec o imieniu Antek znalazł kiedyś w ogrodzie dziwne ziarno. Było większe niż wszystkie inne i miało złoty połysk. Zafascynowany pobiegł do dziadka i zapytał: Co to za ziarno? Dziadek uśmiechnął się tajemniczo. To ziarno spełnionych marzeń, powiedział, ale działa tylko wtedy, gdy się o nie dobrze dba. Antek od razu zasadził je w najlepszym miejscu w ogrodzie. Pierwszego dnia podlewał je dwa razy, drugiego trzy razy, trzeciego zapomniał. Czwartego wiał silny wiatr, więc Antek uznał, że nie ma sensu i nie zajrzał do ogródka. Po tygodniu przypomniał sobie o ziarnie, ale było już za późno. Roślina zwiędła. Smutny, wrócił do dziadka. Nie zadziałało, powiedział zrezygnowany. Dziadek pokiwał głową. Ziarno marzeń potrzebuje czegoś więcej niż chwilowego entuzjazmu, potrzebuje cierpliwości i wytrwałości, nawet wtedy, gdy wieje wiatr. Daj znać w komentarzu, czy podobają Ci się nasze historie, zasubskrybuj po więcej podobnych treści.